To będzie wspaniałe, Gami! Nie mamy dzisiaj nic innego do roboty oprócz ciasta! Czekałam na idealny moment, żeby wreszcie wypróbować babciny przepis na potrójnie czekoladowe ciasto z 15 warstw. Będzie przepyszne! Zobaczmy. Orzechowa beza, czekoladowa polewa, pralinki orzechy i krem kakaowy. Godzina na warstwę, czyli 15 godzin słodkiego pieczenia. Okej, Gami, chyba jesteśmy gotowi na drugą warstwę. Ojej, mój znaczek! O, wiesz, co to znaczy? Mapa! O, Gami, mógłbyś mnie zastąpić? To zajmie tylko chwilę. Odmierzę za ciebie proszek, tylko jak pierwsza warstwa się schłodzi, to polej ją czekoladą. I nie zapomnij ubić białek na bezę! Dasz sobie radę, Gami! Jesteś najlepszym piekarzem aligatorem, jakiego znam! <laughs>
Zaginiony skarb Griffonstone.
Jakie to ekscytujące! Mapa wzywa was do Griffonstone! Samego serca Królestwa Gryfonów! Nie wiem, czy czytałyście kronikę Wielkich Gryfonów, ale były to strasznie...
Paskudne i nieprzyjemne stworzenia?
Mówisz o gildzie?
No a o kim? Kiedy była w Ponyville, była wredna dla wszystkich moich przyjaciół. Szczególnie dla Pinkie Pie.
Była trochę niemiła, fakt.
Mhm.
Gilda ma swoje słabsze momenty, ale czeka was wycieczka do Griffonstone, a według kroniki ma cudowną, fascynującą historię. W pradawnych czasach gryfony były tak zachłanne jak smoki. Wciąż gromadziły coraz to nowe bogactwa, ale wszystko się zmieniło, gdy król Grover znalazł tajemniczy złoty idol Boreasów. Według legendy idol powstał z kurzu złotych zachodów słońca, rozwianych wśród gór przez północne wiatry. Posiadanie idola wypełniało serca gryfonów dumą. Był to największy skarb, który zamienił Griffonstone w majestatyczną stolicę wszystkich ziem.
A czemu się tak tym interesujesz w ogóle?
To dzięki gildzie tak się zaciekawiłam, więc przeczytałam kronikę Wielkich Gryfonów. Nie mogłam się oderwać. A teraz...
To wy zobaczycie Griffonstone na własne oczy.
A? Tylko ja i Rainbow Dash?
Hej, możesz totalnie zająć moje miejsce. O, przerwałyście moją drzemkę.
Może pojedź z nami. W końcu jesteś księżniczką przyjaźni.
Nie, nie. Gdyby mapa chciała, żebym pojechała do najlepszego królestwa w Equestrii, zobaczyć pałac i idola, który połączył gryfonów, co byłoby najfajniejsze, to mnie też by przywołała. Na pewno świetnie sobie poradzicie we dwie. Ja zostanę tu i będę robić ważne księżniczkowe rzeczy.
No to jazda, Dashi! Lecimy do Griffonstone!
Ach, już.
Zoch, dziewczyna! Co tam czytasz, Rainbow?
Ach, Twilight napisała tak z milion stron o tym, co można zobaczyć w Griffonstone.
W sensie przewodnik? Jest coś o tym problemie do rozwiązania?
Ile tego? To jak Twilight w formie książki. Zawsze miejcie przy sobie monety. Gryfony wam pomogą, jeżeli podzielicie się waszym bogactwem.
Pożyczysz trochę monet?
Kiedy dotrzecie do bramy gryfonów, przystańcie na chwilę i spójrzcie na północ, w stronę hiperboreańskich gór i cieszcie się pięknem Griffonstone. Kiedy znajdziecie się w centrum miasta, natychmiast udajcie się do pałacu przedstawić się królowi. Kronika Wielkich Gryfonów to stara księga i kończy się na koronacji 14. króla Gryfonów, króla Gucia. Nie mam pojęcia, kto tam teraz rządzi. Powiedzcie królowi, że wysyła was księżniczka przyjaźni i że przyjechałyście rozwiązać jakiś problem. Gdyby z jakichś przyczyn król nie udzielił wam pomocy, sprawdźcie bibliotekę Griffonstone. Mała rada, zakolegujcie się z bibliotekarką, na pewno odpowie wam na wszystkie pytania. Dodatkowo przed budynkiem jest pomnik króla Grovera. <laughs> Foteczki i nie zapomnijcie spróbować słynnych gryfonich ciastek, podobno są przepyszne.
O, szkoda, że nie ma Twilight. Na własne oczy zobaczyłaby Griffonstone, który jest totalną dziurą.
A, może mapa powinna była wezwać Rarity zamiast nas.
Przepraszam pana. Jesteśmy w Griffonstone, prawda? O, to nie było zbyt miłe.
Widzisz? Gryfony są dokładnie takie, jak mówiłam.
Może znajdziemy pałac i poprosimy króla o pomoc.
Nie mamy króla. Frajerki.
No cześć, Gilda.
Dash!
Ping,
A co ty tu robisz?
Ech, jestem gryfonem. Jakie ty masz usprawiedliwienie?
Hej! Przyjechałyśmy pomóc Griffonstone!
Niby z czym?
No, nie wiemy do końca, ale w grę wchodzi mapa, znaczki i problem i...
Ale nudy.
Skoro nie macie króla, to może ty mi powiesz, gdzie jest idol Boreasów?
Haha, nie mów mi, że wierzycie w tę głupotę.
Bardzo słusznie, że wierzą. Idol to najlepsza rzecz, jaka przytrafiła się gryfonom.
Ach, świetnie, dziadek Graf znowu się rozkręca.
Opowiem wam tragiczną historię. <laughs> Jeśli macie monety.
Ach.
Pierwszy król gryfonów, król Grover, połączył nasz ród jak nikt przedtem i nikt później. I zrobił to za pomocą niezwykłego idola Boreasów. Ów idol rodził dumę w sercach wszystkich gryfonów, które go widziały. Za kolejnych królów Griffonstone i nasz złoty idol były przedmiotem zazdrości wszystkich zwierząt. Trzymał nas razem. Był naszą tożsamością. Aż do czasów króla Gucia. Wówczas przybył Arimaspi, by ukraść nasz skarb. Król Gucio chciał go powstrzymać, ale Arimaspi uciekł razem z idolem. Kiedy nasz skarb zniknął w czeluściach zła, nasza duma odeszła razem z nim. Król Gucio był ostatnim królem Griffonstone. Od tego czasu żyje się tu koszmarnie. Koniec!
To najsmutniejsza historia świata!
No cóż, życie to nie bajka, nie skarżyć się!
Nic dziwnego, że kronika Twilight skończyła się na królu Guciu. Kto by chciał zapisywać taką smutną historię?
Nie jest smutna. Czy ja ci wyglądam na smutną?
Pinkie, chyba wiem, po co mapa nas tu przysłała. Musimy odnaleźć idol Boreasów i przywrócić dumę i chwałę Griffonstone.
Haha, nie mogę. Typowa pseudobohaterka. Nikogo już nie obchodzi ten stary idol. Nie rozumiecie? Nic nas to nie interesuje i żyje nam się dobrze!
Chyba Rainbow Dash ma rację. Mapa nas przysłała, żeby rozwiązać jakiś problem.
Jedyny problem Griffonstone to wasza obecność!
Oj tam, nie będę słuchać gildy. Znajdziemy ten skarb, uratujemy Griffonstone i wrócimy do Ponyville. Jazda!
Czekaj, Rainbow Dash, a co z radami Twilight?
Co, chodzi ci o robienie foteczek?
Mówiła, że znajdziemy wskazówki w bibliotece.
No to powodzenia! Jak ci się znudzi przewodnik Twilight, to będę w czeluściach zła szukając idola Boreasów. Szukam zaginionego idola i zamierzam uratować Griffonstone! Potrzebuję liny, haków i przewodnika po mrocznych czeluściach zła.
A ja chcę monetki.
Hej, Gilda! Plotki krążą, że Griffonstone ma genialną bibliotekę pełną super książek.
Gdzie te plotki krążą?
Okej, może tu ich nie słychać, ale wszędzie indziej biblioteka jest tematem numer 1.
Biblioteka jest tam, więc idź już do środka i daj mi spokój!
O, może to dobrze, że Twilight nie przyjechała. Przykre są losy twojego miasta, królu. Ale Rainbow Dash na bank nie ma racji. Tu nie może chodzić o zwykły kawałek złota. Masz rację, Pinkie. I masz cudowne włosy. A wasza królewska mość chyba przesadza. Wiem, czego potrzebuje Griffonstone.
Mniej kucyków?
Piosenki! Mam super piosenkę o uśmiechaniu się, która rozbawi nawet najbardziej gburowatego gryfona.
Zakaz śpiewania.
Ale to jak was podnieść na duchu, jeśli nie można tu śpiewać?
Ta to największy problem Griffonstone. Brak podnoszących na duchu kawałków.
Skoro nie śpiewacie, to zorganizujmy imprezkę. Gryfonom przydałaby się porządna zabawa. Gdzie macie sklep z balonami? Nie ma sklepu? To może ciasto? Wszyscy kochają ciasto. Gdzie macie cukiernię?
Ech.
Nie ma ani śpiewania, ani cukierni, ani balonów! To za miejsce!
W każdej chwili możesz sobie stąd pójść!
To jest wisienka na torcie. Nie, chwila! Nie może być wisienki, bo nie ma tortu! Ani muffinów, ani gryfonich ciastek.
O, mamy gryfonie ciastka, to moja specjalność.
To ja poproszę.
Najpierw moneta.
No i? Co? Smakuje? To sekretny przepis mojego dziadka.
Au! Chyba złamałam ząb!
No to trudno, nie skarżyć mi się. Zresztą nic mnie to nie obchodzi. Chcę je sprzedać, żeby móc wyjechać z tego beznadziejnego miasta.
Chętnie ci w tym pomogę.
A możesz zacieśnić ten pasek przy kasku?
A dostanę więcej monet?
Ach, nieważne, dam radę. Jak głęboka jest ta czeluść?
A twoje kieszenie?
Czy gryfony mają jakieś zainteresowania oprócz monet?
Daj monetę, to ci powiem.
Nic dziwnego, że gilda jest taka miła.
Receptura dziadka jest niezła, ale brakuje w niej jednego składnika.
Czego? Przyjaźni?
Nie, proszku do pieczenia. Na szczęście nigdzie się bez niego nie ruszam. Teraz hop do pieca i zaraz będziesz miała ciastka warte góry złota.
Greta!
Aha! Wiedziałam, Gilda! Możesz zgrywać gburowatego gryfona, ale masz bardzo dobre serce.
O co ci chodzi?
Właśnie pomogłaś przyjaciółce się podnieść.
Co? Jej! Greta to zwykły gryfon. My tu nie mamy przyjaciół. Ech, kiedyś miałam przyjaciółkę, ale wiesz, jak to się skończyło.
O nie! Muszę znaleźć Rainbow Dash!
Nara!
Na pewno nie możemy tam polecieć! Wow! Nieważne, nie musisz już odpowiadać. Muszę tylko znaleźć idol i zawijamy się stąd. Moje kopyto! Pomocy! Rzuć mi linę!
A monety?
Czekaj! Pomocy!
Tam jesteś! Zapomnij o idolu! Wiem już, jak rozwiązać prawdziwy problem Griffonstone! Ciastka!
Pinkie Pie! Wróć tu natychmiast!
Co?
Rzucisz mi linę czy coś?
Dobra, poszukam! Uwaga, leci!
Idę po pomoc! Nigdzie się nie ruszaj!
Och, niby gdzie miałabym się ruszyć?
Ja nie chcę się stąd ruszać!
Rainbow Dash utknęła nad czeluścią zła i musisz mi pomóc ją uratować!
Nie mój problem.
Oczywiście, że tak! Przyjaźnicie się!
To przeszłość.
Już nic nie pamiętasz?
Nie pamiętam.
O!
No co jest z tym gryfonem, co? Na obozie dla lotników chyba powinno się latać.
Może chcę ci oszczędzić upokorzenia? Hej tam, jestem Rainbow Dash, a ty...
Gilda?
Jesteś pewna? Trzymaj się mnie, Gilda! Razem nie damy się tym chłopakom! Wow, świetna jesteś!
<laughs> Ty też, Rainbow Dash!
Dobra, Gilda, pokażmy im, jak się to robi!
Klub Juniorów to nasz świat!
Chcemy wzlecieć aż do gwiazd!
Prędkość to nasz główny cel! Nigdy nie poddamy się!
Dobra, pomogę jej, ale nie będę już jej przyjaciółką.
W porządku. Tylko że będziesz!
Trzymaj się, frajerko!
Już lecę! Ile można czekać, głuptasie?
Rainbow Dash! Pędzę do ciebie! Mam cię!
Trzymajcie się!
Idol Boreasów!
Spadam!
Idol!
Jesteś ważniejsza niż jakiś głupi kawał złota.
Przytulanie później, teraz wspinaczka.
Przepraszam za to, jak was wcześniej traktowałam.
Dzięki, Gilda.
Przeprosiny przyjęte.
A ja przepraszam, że nie odzyskaliśmy idola. Już nigdy nie rozwiążemy problemu Griffonstone.
Właśnie to starałam ci się powiedzieć. Mapa nie wysłała nas tutaj po idol Boreasów. Miałyśmy go zastąpić czymś dużo lepszym.
Dla gryfonów nie istnieje nic lepszego od złota.
Dlatego, że nie znacie przyjaźni! Nauczcie się znowu dbać o siebie. Wtedy Griffonstone będzie najpotężniejszym królestwem ze wszystkich. I do tego nie potrzebujecie złotego idola. Potrzebujecie siebie nawzajem.
Wow, Pinkie, to było wzruszające.
A, dziękuję. Taki mam styl. No dalej, Gilda, poszukaj przyjaciół.
No nie wiem, Pinkie. Serio myślisz, że gryfony to kupią? Nie jesteśmy w Ponyville, niestety.
Okej. Była super przerażona, dopóki nie dałam jej ciastka. Spróbowała ciastko i bardzo jej smakowało. To pierwsza miła rzecz, jaką kiedykolwiek usłyszałam od gryfona.
Wow, Pinkie, chyba rozwiązałyśmy ten tajemniczy problem.
Proszek do pieczenia potrafi zdziałać cuda z ciastkami i z przyjaźnią.
Pora wracać do domu.
Co? Mam zdobywać przyjaciół w pojedynkę? Jak mam to zrobić? Nie znalazłam jeszcze nawet jednego przyjaciela.
No, to prawda. Bo masz już dwójkę.
Tulaki! Dużo tulaków!
Ale będziecie mnie odwiedzać, co?
Spróbuj nas powstrzymać.
Na razie, ty stary flirciarzu!
Pinkie, z kim tak gadasz?
Z nikim! Chodźmy do domu! Ciekawe, jak Gami poradził sobie z przepisem babci na ciasto! <laughs>